Witam na kanale Retrownia, gdzie gramy sobie dalej w M D K. Jest to odcinek piąty z tej serii. Zaczynamy misję, a na początku wam się przyznam, że lecę już tą planszę po raz drugi, gdyż udało mi się zginąć. Się okazało, że na tej mapie jest nowy rodzaj przeciwnika, który wali w nas naprawdę sumiennie i dokładnie, zabierając sporo życia. A jest bardzo mało apteczek tutaj. O, dobra. Tutaj ogólnie, tak jak widzieliście, <laughs> wyleciał nam piesek z okrętu. I nie wiem, czy musimy go ocalić w tej misji, czy, czy jak to tam. Się okaże dopiero. A zaczynamy na takiej arence jakby, yy, gdzie w tle mamy statek. I musimy z tego statku... Yy, o, a co to tutaj frunie? <laughs> Mogłem temu czemuś obrażenia zadawać, wcześniej tego nie zauważyłem. Dobra, ale generalnie nie chodzi tutaj o to, żeby bić się z kurczakami, tylko chodzi o to, żeby pozestrzeliwać te y, armatki wszystkie, które do nas strzelają i wtedy popchniemy akcję do przodu. Trochę się przeniosę. Dobra, teraz szybkie strzały. O ja, no, zasłaniają mi. No i dupa. Ale dobra, jeszcze chyba jedna albo dwie armatki zostały. I będzie pozamiatane. Jedna. No dobra, teraz musimy poczekać, aż przyleci do nas samolot, który będzie miał tą najmniejszą eksplozję nuklearną na świecie. Że mógł sobie utorować y, przejście dalej. Dobra. I teraz możemy sobie przejść dalej. No, tak jak mówiłem, tutaj yy, będzie mało apteczek. Tutaj na początku nam dają kurczaka, kiedy ja mam i tak ponad sto, a potem już praktycznie nie będzie tego. O, tutaj mamy jakiegoś koksa młota.
Aha, <laughs> i koks młot wyparował. A tutaj w miarę możliwości chciałbym wszystkich z daleka ściągnąć. Zobacz, ojej. O, ale i tak się udało go ściągnąć. Już teraz doświadczenie nabrałem, jak raz zginąłem i wiem, że tutaj jest dosyć ciężki temat. Także chciałbym jak najwięcej ich <laughs> pościągać. O, tam się hipcio kryje. <laughs> To coś też trzeba zestrzelić, bo to też do nas będzie ładowało. Nie mam jakichś lepszych pocisków? O. O kurde, jakie to wytrzymałe. Jeszcze mam coś takiego? O! Udało się. <laughs> Dobra. I jeszcze, o właśnie, będzie jeden taki większy, ale to już na luzaku. A, i tutaj jest jeszcze taki <clears throat> wózeczek widłowy, który nas gonił. Kto tu jeszcze strzela? Proszę, panie kurczaku, mi dać spokój. O, ten wyszedł nawet. Dobra. Yy, tam mamy super działko, ale chcę jeszcze coś innego najpierw zrobić. Chcę sobie ten wózek tutaj podepchnąć. Wcześniej o tym nie pomyślałem, a tutaj chyba coś może być ciekawego. Hop. O, właśnie. Yy, tylko co to jest? <laughs> Co to mi daje? Czy to jest jakiś sekret? Aha, tam mogłem sobie wskoczyć, ale to, to bez sensu totalnie. No dobra. Yy, tutaj mamy jeszcze jabłuszko. I musimy teraz ten wózek widłowy przepchnąć tam pod tą y, niebieską ścianę. Jest taka mini y, zagadka logiczna. Taka bardzo mini. Musimy sobie ten wózek po prostu postawić na tym kwadracie. To jest niby taki przełącznik. O, dobra. I teraz chcę zebrać to super działko. Wcześniej nie zbierałem, żeby nie tracić bez sensu na przepychanie wózka. A to będzie nam potrzebne. Póki co idzie dobrze, więc nie chcę tutaj nic zapeszać. O. I lecimy dalej. Muzyczka się uspokoiła.
Dobra, i tutaj teraz yy, mamy takie... Czy tu się coś zbugowało? Czy ja mogę po tym wejść? Nie, nie wiem, co tu się stało. W każdym bądź razie mamy kolejną taką mini arenkę. To ogólnie się będą dziwne sceny działy na tej planszy. <laughs> No i teraz znowu musimy tak jakby z, te, te zniszczyć te armatki. No tylko, że teraz jak miałem super działko, to poszło to łatwo i szybko. I musimy tutaj gościa zestrzelić. Takiego śmiesznego. O. No i teraz zaczynamy zabawę. Może najpierw się pozbędę tych maluchów. Chociaż tego dużego też by było warto ostrzeliwać chociaż po trochu. Dobra, zaraz do niego wrócimy. Dobra. Wyszło spoko całkiem. Jeszcze kurczaczek tam tutaj spadł, ale na razie go nie biorę. Nie wiem, może potem będę mógł wrócić nawet. Więc go zostawię. Chociaż wątpię, żebym mógł tutaj wrócić. Ale trudno. O, mamy drugiego e, głupiego dekoja. Na razie idzie dobrze. I niech tak zostanie. Teraz mamy tutaj totalny odjazd. <laughs> Muzyczka rodem z Toy Story. I w ogóle jakieś postacie dziwaczne. Musimy się ich wszystkich pozbyć. Oni tak będą sobie skakiwać, zeskakiwać. No chyba, że nie zdążą. No i przy okazji globus trzeba zniszczyć. A tutaj to sam nie wiedziałem wcześniej nawet jak nagrywałem, co tu się dzieje, czy to są jakieś fortepiany i oni grają, czy to są jakieś biurka. W każdym bądź razie zaraz już nie będą grali albo pracowali. Ty, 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 ty. Aha, ten jeden ucieka. Ja właśnie nie wiem, czy to jest boss, czy, czy to nie jest boss. Okaże się dopiero. O, jest jabłuszko. No, a tam już do góry na pewno nie będę mógł wrócić. Ale cały czas mamy w granicach stu procent życia. No i teraz tutaj się zacznie już trochę trudniejszy moment.
Tam mamy jednego koksa właśnie, tego, z którym nie chcemy walczyć, więc... O, właśnie. Jednego się pozbędziemy w ten sposób. Tam mamy drugiego takiego koksa i do niego będziemy musieli spaść. Yy, granaty to ja chcę. No właśnie wcześniej co tam spadłem, to straciłem większość życia na nim. Bez sensu, bo nawet nie mogłem strzelać. Jak on zaczynał strzelać, to ja automatycznie leżałem i nie mogłem nic zrobić. Może teraz jakoś inaczej to rozegram. No, tutaj szybko poszło. Hop. O kurde. A tego to tutaj wcześniej nie było, jak grałem. No i właśnie tak wygląda walka z nimi. Dobrze. No nie wierzę. Uciekać. Ja sobie spadnę na dół i jeszcze raz to zrobimy. Może dekoja rzucę albo coś. Jest masakra po prostu, co, co tu się dzieje. W razie co mam dekoja uszykowanego. Może uda się ich z daleka jakoś ściągnąć. Tak jakoś się będę... Oni chyba już strzelają. Kurde no. Kurde, to jest moździerz. Patrzcie, co tutaj się dzieje w ogóle. Całe salwy takie lecą. Dobra, muszę przygotować jakąś broń inną. Nie moździerz, tylko... To by było na tyle, tylko moździerz i jeden pocisk do tego. Kurde no. To się wpakowałem. Dobra, jednego zniszczyłem. Wyrzucę tego dekoja tutaj. Nie wiem, czy w sumie on będzie... Strzela w niego, dobra. Się bałem, że może za daleko. Ale wcześniej jak grałem, ich tutaj nie było i to jest dobre. A tam na dole kolejny już na mnie czeka. I jak to teraz rozegrać? Czy tam mi się uda jakoś granaty wkręcić może? O, muzyczka się zbugowała. Znaczy dźwięki. Co jest? Ile, jak daleko on te granaty rzuca?
O kurde, chyba nic z tego. Dobra, najwyżej drugiego dekoja od razu rzucę. O, nie widzi mnie. <laughs> O, już mnie widzi. Dobra, rzucam dekoja od razu, bo nie mam zamiaru tego przechodzić jeszcze raz. Dobra. No jest trochę lepiej. Wtedy tutaj miałem gdzieś jakieś piętnaście procent i zginąłem za... O właśnie, tutaj za chwilę. <laughs> Tego na szczęście można tak... Albo i nie można. Myślałem, że go można w ciula zrobić. O kurde, no co jest? Nie myślałem, że się będę skradał w tej grze. <laughs> O! <laughs> Dobra. Teraz sobie spadniemy na dół. I chyba tutaj zginąłem. Jak grałem pierwszy raz. Może teraz uda się coś dalej popchnąć. Mamy jeszcze młot w razie co. Tak, tutaj zginąłem, już, już, już wiem. Tutaj będzie rzeźnia znowu. Biorę super działko i chcę jak najszybciej to po prostu przebiec. A potem się będę zastanawiał. Tutaj jest kurczak, dobra. To teraz tylko sobie wyczyścimy to wszystko. Ja spróbuję go jakoś z tyłu, yy, znaczy gdzieś tutaj stąd zestrzelić, z daleka. O, są nawet jakieś pociski specjalne. Tylko niech się ci przeciwnicy po prostu skończą, bo tak to nie, da, nie damy rady. Jeszcze tych stateczków tutaj pełno, to jest masakra, co tutaj się dzieje. Taki skok w poziomie trudności, że po prostu... Jeszcze lecą kolejne. Ja po prostu mam nadzieję, że ich jest skończona ilość, bo jak nie, to będzie ciężko. Ale ch- chyba jest ich skończona ilość, bo przynajmniej samolociki na razie nie wyskakują. Ale kurczoki lecą tam. Śmiało się nie kończą w ogóle. Są dostarczani tutaj żukami dosłownie całe, całe partie. Może jakby ten samolot strącić? O, udało się samolot strącić. Nie, no już następny leci. Masakra.
O, udało się wkręcić rakietę jedną. To już zawsze coś. O, tam mi się coś udało zestrzelić u góry. Ale to, to też nic nie daje. O, ale dobra, już nie ma tego gościa. Czyli udało mi się go jedną rakietą zestrzelić. No to, że tak powiem, jesteśmy w domu. Już chyba teraz pójdziemy prosto do bossa, bo dosyć długa ta misja. Tak, muzyczka się zmienia, więc prawdopodobnie tutaj będzie boss. Ale już widzę, ile tutaj się dzieje, to po prostu ja rzucę młot od razu. Niech tu młot zrobi robotę. No tak, nie za bardzo zrobił robotę, no ale dobra. Wywalimy jeszcze dekoja. Niech on sobie tutaj pochodzi. Mamy teraz chwilkę spokoju. Skąd ich tyle wyskakuje? Co jednego zabiję, to już trzech kolejnych wychodzi. Masakra. Nie no, nie będę do nich strzelał, bo to bez sensu. Ja coś czuję, że ja muszę tutaj chyba właśnie jeden z wózków przytachać. Musimy to jakoś mądrze zrobić. Jedź, panie wózek. Dobra. Jest progres. No, teraz jeszcze samolociki lecą, bo czemu by nie? O kurde. No, ale chyba się kurczoki skończyły. <laughs> Czyli jednak jest ich ograniczona ilość. A jeszcze tutaj widzę super działko, to sobie zbierzemy. Hop. Się zaczynają plansze mocno zręcznościowe. W sumie nie plansze, tylko momenty. O, udało się.
No dobra, i co dalej? Aha, tutaj i tutaj. Oj, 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 oj. <laughs> Kurde, co jest? Tam w ogóle wózek sobie jeździł. <laughs> Czy ja jestem w stanie tutaj doskoczyć? Jestem, dobra. Teraz pytanie. O matko, czy ja muszę ten wózek teraz pchać? Nie wiem, dobra, na razie go zostawiam. Ale widzę, że chyba będę musiał go tutaj przepchnąć. Szkoda tylko tego super działka w takim razie. Kto to strzela? No, spokój ma być. Już słyszę kolejny. Wow, bym spadł. <laughs> Aha, to jest tak zrobione, że jak jeden zepsuje, to przyjeżdża następny. To niech on tutaj przyjedzie i ja go tutaj zepsuję, bo mi się nie chce go pchać. Ta gra jest akurat dobrze zrobiona pod tym względem, tak samo jakbyśmy na przykład z nuki nie trafili, to za chwilę spadnie kolejna. Nie ma co się spinać. Haps. No i lecimy. No teraz to już myślę, że będzie boss. Wow. Jaki, jaka arena ciekawa. Nawet nie wiem, do czego strzelam już. Ale widzę, że to też będzie gruba impreza. O, trafiam do jakiegoś działka, także <laughs> jest dobrze. Auto-aiming działa. Dobra, jedno działko zniszczone. Kurde. Lepiej na boki się poruszać. Dobra, drugie działko zniszczone. Gdzieś jeszcze... Gdzieś jest, bo słyszę, ale... Ale gdzie? Najwyżej może ze snajperki pociągniemy. Wow, bym spadł. Nie, no nie widzę. W takim razie na razie olewam. Yy... Tylko co dalej?
Chyba muszę się tam rozpędzić, jak Adam Miłosz, po prostu wskoczyć od razu na to prawe. O! O, jest działko. <laughs> Się znalazło. Zagubione działko. Ups. No co jest? Ej, no nie mogę się stąd wystrzelić. Nie podoba mi się to. Tracę bez sensu tylko życie. Może muszę zniszczyć najpierw to działko i teraz dopiero będzie to działało. O tak. Na to wychodzi. I czy ja teraz stąd dolecę aż tam? Tu w ogóle coś się zbugowało, jakieś jabłuszko. No ale ta plansza jest naprawdę długa. Aż jestem w szoku. Za jednym zamachem takie długie plansze, no to... O, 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 o. Chyba boss, <laughs> bo widzę piesek nasz. To już na pewno jest boss teraz. Tylko że ja nic nie widzę, gdzie ja jestem w ogóle. Już ktoś do mnie strzela, tam spadł kurczak. O, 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 o. Może sobie zepsujmy tą kulę, żeby nam nie przeszkadzała. O, jest super działko. I zaraz spróbujemy ogarnąć, o co w ogóle tu chodzi. Czy ja mogę jakoś się teraz z powrotem na górę dostać? Aha, mogę tutaj. Ojej, to będzie wyzwanie. W sumie to nie mam pewności, czy ja muszę zes... Co ja muszę zrobić tutaj? Aha, już wiem, co muszę zrobić. To samo, co na początku, tylko że widzę, że ten okręt się tym razem porusza. Co nam za bardzo nie ułatwia sprawy. O kurde, to nam w ogóle nie ułatwia sprawy.
Co, żaden, żaden kurczak nie przyleciał? O, jest. O, zatrzymało się na chwilę. Kurde no. Oj, dupa. Dupa zbita, to tak to trochę czasu nam to zajmie. Tak po dwa działka jak będę niszczył na jeden przelot, to będzie dużo. Gdzie jest kurczok? O, jest kurczok. To jest kurczok awaryjny. Fajnie by było... O, coś się udało w locie zestrzelić. Się zastanawiałem, czy się da. Kurde, nie zdążyłem. Dlaczego to się już przesuwa? Ja pierdzielę. O, udało się tutaj zestrzelić jedno. <laughs> Bardzo spoko. Kurczak taktyczny. Jest. No, chyba wszystkie. O, jeszcze kurczaki teraz taktyczne wyleciały. I co teraz? Muzyczka jeszcze trwa. Piesek tam wibruje. O! O kurde, to dopiero jeszcze teraz będzie boss. Aha, czyli po prostu porwał tego pieska i ratować go będziemy w kolejnym etapie. No ale spoko, udało się. O, teraz nie gonimy y, tego śmiesznego czegoś, co nam dawało życie, tylko gonimy grubasa z naszym pieskiem. <laughs> No, ale udało się tą planszę dokończyć. No i zostanie już teraz tylko ostatnia. I będzie koniec serii. Nie ma podsumowania żadnego? No proszę. No dobra, także kończymy w tym momencie. Tutaj macie jeszcze kawałek planszy szóstej, którą będziemy grali w następnym odcinku już za tydzień. A teraz dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnym. Cześć.